Nie wiem, czy się nagrywało teraz. Pa, chyba widać.
Ale czy się nagrywa?
Pa, jak tak wezmę to widać trochę go.
On trochę ten wypływa tak jakby.
Pa, jak poszedł.
Płyną tu.
No, cicho bądź cicho, nie odzywaj się. Pa, zaczepił jeden drugiego. Nie, nie wpływajcie na tą czarną wodę. Nie wiem, czy teraz je widać na kamerce. Nie mam pojęcia.
A one cały czas razem.
No. Ale jakie one są duże, masakra. <laughs> Nie wiem, czy je w ogóle widać na tym, czy nie. Zobaczymy, jak się nagrywa.
Ja wątpię.
Ale było na pewno tam dalej widać.
Daj rękę, to tu spłyną. <laughs>
Nie, właśnie nie, bo to one uciekną. Ja przy tym wędką rzucałem, a <laughs> one stały, nic nie chciały brać. Jeszcze jeden biały taki pływa.
Chodź zobacz tam one kamienie.
A weź się jakoś przestrasz.
Tak, muszę coś rzucić.
No to rzuć coś. Ale coś dużego.
Ale właśnie tak.
No rzuć, no. Bierz byle jakiego kamienia albo coś. Telefon.
No nie ma tu kamienia.
Uciekałem w czarną wodę.
Ja tu nie widzę nic.
Nie ma nic.
No nie ma. Nie ma. No nic.
No, w dupie. Patrz, od tej strony ich nie widać. Ale to od tej je widać.
Tam na kamerce chyba będzie widać.
Tam są.
Widzę, widzę. Jak przychylam kamerę, to ich chyba widać. Albo ich nie widać, nie wiem. Co one robią? Patera na siebie idą.
Nie wiem.
A to są chyba karpie, mi się zdaje.
Siśką bym rzuciła.
Dobra, zostaw je.
Chodź.
Niech se pływają. Cześć, z tej strony jeszcze trochę je nagram.